Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie pielęgnacja ochronna przeciwsłoneczna dla noworodka i dla osoby dojrzałej. Powiedzmy, że jestem tą osobą dojrzałą. Eee, więc zacznijmy od dziecka. Dziecku kupiłam Biodermę. To jest faktor pięćdziesiąt, U V A pięćdziesiąt, U V B dwadzieścia trzy. To jest e, fluid mineralny, czyli taki najbardziej polecany dla, dla malutkiej skóry, takiej dopiero co urodzonej. Trzeba spra- zawsze sprawdzać w aptece, bo zazwyczaj podają ten wyższy filtr U V A, a U V B czasami jest znikomy, a oba, obydwa są bardzo ważne. On jest bardzo fajny, ja będę podkradała na pewno do twarzy, jak się skończą moje. Tylko delikatnie bieli, ale nadaje się super pod makijaż, nie zostawia żadnej jakiejś większej warstwy tłustej. Bardzo mi się podoba, już go raz próbowałam. A teraz pokażę Wam, co ja stosuję. Jak na razie yy, końcówka z tamtego roku, wszystko jest tak naprawdę praktycznie końcówką, powiedzmy, yy, z tamtego roku. One mają ważność dwanaście miesięcy i wnet je wykończę i będę miała yy, kolejne zakupy. Aczkolwiek bardzo ważny jest dla mnie wysoki filtr, im wyższy, tym lepszy. To jest pięćdziesiąt plus, to jest La Roche-Posay. Nie wiem, czy dobrze się wymawia, a dobrze wymawiam, ale Anthelios X L to jest taki lekki fluid koloryzujący. On ma taki bardzo chemiczny, nie podoba mi się ten zapach. O, jest taki kolor, konsystencja płynna. Pokażę Wam. On niby ma kolor, ale on jest praktycznie niby bardzo, bardzo, bardzo delikatny na skórze. Się dosyć ładnie wchłania. Chyba że mamy, ja mam troszkę w strefie T teraz lekko tłustą, to mi się lekko świeci. Tutaj już paskudnie wygląda, ale Wam pokażę. Do tego był taki sztyft. Ja go stosuję na oczy, wokół oczu i na takie na przykład drobniejsze miejsca jak e, uszy. Jeżeli w momencie, kiedy mi się to skończy, mam taką próbkę z Douglasa, chyba Lancaster to się tak wymawia. Jeżeli wiecie, to proszę, <laughs> napiszcie mi tam na dole. Też pięćdziesiątka. Tylko to pewnie też mi się szybko skończy, więc ja uwielbiam zakupy, więc się już nie mogę doczekać, kiedy kupię kolejne. Tutaj dwa opakowania, jeżeli chodzi o ciało, z tamtego roku jeszcze, ale już na szczęście na wykończeniu. To jest trzydziestka U V A i U V B. Wodoodporny, ma bardzo fajny taki letni zapach, podoba mi się, ale ja tak nie wracam do tego. Nie wiem, jak to się stało w ogóle, że miałam te dwa takie same.
Jeżeli wam, jeżeli kupię, to na pewno Wam pokażę coś, coś nowego, jak mi się to skończy. Jeżeli chodzi o ochronę po słońcu, po słońcu, jakieś nawilżenie, zawsze stosowałam zwykłe balsamy, ale też jak kupiłam tą Biodermę w aptece, dostałam gratis. Photoderm właśnie to jest emulsja po opalaniu. Jeszcze go nie używałam, więc, więc nie wiem, jak działa. Ja się raczej chowam w słoń, do słońca, ze słońca. Jak już wychodzę, to staram się siedzieć w cieniu. Pamiętajmy o tym, że to jest bardzo ważne, żeby być cały czas pod wysokim filtrem i najlepiej od dziesiątej do szesnastej się chować w cieniu. To wszystkiego <laughs> dobrego. Trzymajcie się, pa!